Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się dziś tutaj, aby po raz kolejny ukoronować współpracę pomiędzy naszą spółką P G G E K a lokalnymi szkołami zawodowymi. To dzisiaj w uroczysty sposób chcemy wyróżnić najlepszych uczniów naszych klas patronackich P G E, którzy swoją wzorową postawą oraz zaangażowaniem i determinacją uzyskali najlepsze wyniki w nauce w pierwszym półroczu roku szkolnego dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Podczas dzisiejszej uroczystości pan Robert Ostrowski, prezes zarządu P G G E K, oprócz nagród w postaci ufundowanych stypendiów, wręczy listy gratulacyjne naszym stypendystom z klas patronackich P G E. Jest mi niezwykle miło powitać Państwa na dzisiejszym spotkaniu w centrali spółki P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S A. W szczególności witam pana Roberta Ostrowskiego, prezesa zarządu P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S A, pana Marka Szydłowskiego, dyrektora Departamentu H R P G G E K. Witam dyrekcję bełchatowskich oddziałów naszej spółki. Pana Sławomira Pabicha, zastępcę dyrektora Kopalni Węgla Brunatnego Bełchatów, dyrektora technicznego oraz pana Andrzeja Legerzyńskiego, zastępcę dyrektora Elektrowni Bełchatów, dyrektora technicznego. Serdecznie witam dyrekcję Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Kleszczowie na czele z panią dyrektor Agnieszką Nagodą-Gębicz, a także dyrekcję Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy w Bełchatowie na czele z panem dyrektorem Piotrem Mielczarkiem. Szczególnie ciepło witam naszych stypendystów klas patronackich P G E oraz ich rodziców. Jako pierwszego o zabranie głosu poproszę pana Marka Szydłowskiego, dyrektora Departamentu H R w P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S A, który w krótkiej prezentacji przedstawi genezę powstania klas patronackich P G E.
Dzień dobry, bardzo dziękuję. Ja nie wiem, czy prezentacja będzie krótka, to się okaże. Witam bardzo serdecznie. Od słowa się wszystko zaczęło. To słowo padło z ust pana premiera Mateusza Morawieckiego, który w swoim exposé przedstawił założenia polityki oświatowej, a tę politykę realizowało, realizuje Ministerstwo Edukacji Narodowej i spółka P G E G I E K w ramach programu wspierania kształcenia zawodowego podjęła współpracę ze szkołami branżowymi powiatu zgorzeleckiego i bełchatowskiego. Jako H R Wskazaliśmy zagrożenia istnienia luki pokoleniowej i kompetencyjnej i poprzez pozyskanie absolwentów chcieliby, to jest jeden ze sposobów zapełnienia tej luki. Sposób realizacji to właśnie współpraca ze szkołami zawodowymi i branżowymi. Spółka P G E G jest jedną z największych, najważniejszych spółek energetycznych, a G I E G jest największą linią biznesową, więc myślę, że praca dla takiej spółki, w takiej spółce, w oddziale, czy to kopalni, czy elektrowni, jest pracą bardzo dobrą. Wiemy, że z badań wynikało, że P G E jako ta główna spółka jest jedną z najbardziej, czy jednym z najbardziej pożądanych pracodawców, z czego jesteśmy bardzo dumni. Natomiast nam zależało też na tym, żeby otoczyć opieką no, przyszłych adeptów szkół branżowych. Chcemy, aby wiedza teoretyczna, tak, umiejętności praktyczne były także mm, w harmonii z pewnymi postawami i wzorcami osobowymi. To dla nas było bardzo ważne, ponieważ uważamy, że to jest taka swoista triada, tak jak u Platona było piękno, dobro, prawda, to tutaj te trzy wartości niejako zawodowo mają świadczyć o potencjale, ale potem sukcesie przyszłych pracowników, ale także całej spółki. Co zrobiliśmy? Podpisaliśmy w lutym porozumienia i w powiecie zgorzeleckim, no ale koncentrujemy się dzisiaj na powiecie bełchatowskim i właśnie powstały klasy patronackie w dwóch szkołach technicznych. W szkole w zespole szkół ponadgimnazjalnych numer trzy w Bełchatowie i w zespole szkół ponadgimnazjalnych w Kleszczowie. Zawody, tak jak Państwo widzicie, preferowane to technik elektryk, technik mechanik, technik automatyk i technik mechatronik. Honorowy patronat, jak wspomniałem, objęło Ministerstwo Edukacji Narodowej. Tutaj pani minister Marzena Machałek tak szczególną troską otaczała te porozumienia. Myślę, że była dla nas taką osobą, która nas motywowała do tych porozumień i przestrzegania kalendarza tychże porozumień. Co się dzieje? Króciutko formę realizacji. My jesteśmy już w momencie uwieńczenia pewnego pierwszego etapu, tak? Bo to są stypendia za pierwszy semestr klas pierwszych, ale wcześniej oczywiście utworzyliśmy klasy patronackie Wizyty za-, zawodowe dla uczniów, realizacja praktycznej nauki zawodu, potem przygotowanie do zdobycia wybranych uprawnień kwalifikacyjnych, no i dodatkowe szkolenia dla uczniów i nauczycieli. I właśnie ten moment dzisiaj to uwieńczenie pierwszego etapu. To jest takie potwierdzenie, że dotrzymujemy danych zobowiązań, dotrzymujemy słowa. I jest nam niezwykle miło, że gościmy tutaj, no myślę, że elitę młodzieży, młodzieży, która potrafi pogodzić y, marzenia o dobrej pracy z, z wymaganiem od siebie. To nie jest łatwe, bo no, świat czasami utrudnia, więc tym bardziej wyrazy szacunku i wielkiej, wielkiej sympatii dla Was. Myślę, że i P G E, i szkoły to jest takie wzajemna symbioza, tak? Ponieważ y, branża górniczo-energetyczna zyskuje wykwalifikowanych pracowników, natomiast uczniowie mają możliwość zdobycia zawodu, który jest ceniony i dobrze płatny na rynku pracy. Y, Króciutko jeszcze o stypendiach. Myślę, że tam też pan prezes o tym powie, ale, y, no nie jest łatwo, nie jest łatwo, także ta, z tego co pamiętam, siódemka, tak, siódemka, jedna dziewczyna, szczególnie jesteś bohaterką tutaj nas wszystkich, i, i mężczyźni, bo to takie zawody może typowo męskie, ale mam nadzieję, że dziewczyny pójdą twoim śladem i, i będzie więcej stypendystek. No więc średnia cztery i pół. Ci, którzy wiedzą, co to z-, no w zasadzie wszyscy wiemy, co to znaczy, może tak. A egzaminy zawodowe i taka średnia to, to szczególne wyzwanie, bo nie są to łatwe egzaminy. Więc naprawdę doceniamy, cenimy. No ale, co jest ważne, bardzo dobra ocena z zachowania, bo zależy nam na pracownikach, którzy no, mają niejako w sobie taką ideę tej dobrej, uczciwej pracy. No i oczywiście pozytywna ocena postawy zaangażowania podczas odbywania praktyk. Jeżeli to wszystko zbierzemy, no to tutaj, y, gościmy, gościmy elitę. I ja chciałbym przy okazji pogratulować rodzicom, bo myślę, że jest to powód do, do dumy. Y, no Państwo jesteście zapewne wzorem dla swoich dzieci, więc gratulujemy tej postawy i wzoru. No i właśnie takich dzieciaków, które tutaj mogą w tym momencie po raz pierwszy, jeżeli chodzi o naszą spółkę, tak, już zostać docenieni i uhonorowani za chwilę przez pana prezesa i dyrektorów oddziałów. Przez chwilę się pochwalimy, ale tam na mnie proszę nie spoglądać, natomiast ciekawostką jest fakt, że obok pani minister jest dyrektor Grzesista. Akurat nie ma dyrektora, więc można spojrzeć, jeżeli ktoś nie zna, tak, dyrektor Kopalni Węgla Brunatnego w Bełchatowie i pan dyrektor Marek Ciabała, dyrektor Elektrowni Bełchatów. Mieliśmy przyjemność odebrać wyróżnienia od pani minister. Ja przekazałem panu prezesowi.
Cieszę się, że jest pan w gabinecie, czyli pan prezes bardzo, bardzo docenia to wyróżnienie. Wtedy nie mógł z racji obowiązków służbowych odebrać osobiście, także ja skorzystałem z okazji, więc tutaj mała reklama. I na koniec, co jeszcze chcemy zrobić? No oczywiście objąć patronatem kolejne klasy. No muszę powiedzieć, że lista jest długa. Jak kiedyś jeden z dyrektorów zapytał, to ja powiedziałem, że nie jest tak łatwo. A teraz przypomniałem się, że pani dyrektor na mnie spogląda z sympatią. Ja pamiętam pierwsze spotkanie u mnie, kiedy po raz pierwszy się zobaczyliśmy. No i okazało się, że ta negocjacja nie była łatwa. Pani dyrektor stawiała warunki, a Departament H R również stawiał warunki. Pan dyrektor był tak łaskawszy dla mnie, bo szybciej żeśmy się porozumieli. Ale też chciałem Państwu podziękować, bo Państwa świadomość pewnych rzeczy, zdarzeń spowodowała, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. Także bardzo dziękuję, że wiedzieliście jakby o co się toczy gra, czyli ta dyskusja między nami. Myślę, że ścisła współpraca i regularne spotkania uczestników to coś oczywistego. No i oczywiście na bieżąco, tak wszystko się zmienia. Wiem, że szkoły są wyposażone różnie. Tu akurat myślę, że dobrze lub bardzo dobrze, ponieważ życie techniczne, ja nie jestem oczywiście inżynierem, ale nie ma próżni, więc na pewno trzeba to wszystko dostosowywać do sytuacji, jaka, jaka jest. Reasumując jeszcze raz, bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. Dziękuję, bo ja tak patrząc na młodzież, to gdzieś tam sobie przypominam swoje obszary wcześniejsze. Jestem z Was bardzo, bardzo dumny, mówię to bardzo szczerze i bądźcie przykładem dla innych. Natomiast na koniec taki cytat, który może każdemu przysporzyć odrobinę refleksji. Nie bój się iść, dokąd nigdy nie poszedłeś i robić to, czego nigdy dotąd nie zrobiłeś, ponieważ obie te rzeczy są niezbędne, byś mógł mieć to, czego nigdy nie miałeś i zostać tym, kim nigdy dotąd nie byłeś. Tego Państwu, nie tylko młodzieży, ale i Państwu życzę. Dziękuję.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi uroczyste wręczenie listów gratulacyjnych naszym stypendystom klas patronackich P G E. Zapraszam na scenę pana Roberta Ostrowskiego, prezesa zarządu P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S A oraz pana Sławomira Pawicha, zastępcę dyrektora Kopalni Węgla Brunatnego Bełchatów, dyrektora technicznego, a także uczniów, którzy otrzymali stypendium od oddziału Kopalnia Węgla Brunatnego Bełchatów. Także zapraszam panią Paulinę Piorun, pana Wiktora Łażewskiego i pana Norberta Mordala.
Gratulujemy sukcesu w nauce, podjęcia się wyzwania i życzymy kolejnych spełnionych marzeń w nauce i później znalezienia tej pracy. Wszystkiego najlepszego.
Inna dziewczyna poszła w ślady. Proszę bardzo.
Pan Wiktor Łażewski.
Ja to ściskam dłoń,
Również sukcesów w naszym edukacyjnym. Gratuluję na dzisiaj uzyskanych wyników i mam nadzieję, że perspektywa pracy w ramach P G G jest dobrą perspektywą. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Również gratulacje, powodzenia i dalszych sukcesów. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Bogdan. Panie Robercie, wszystkiego dobrego. Gratuluję wyników, dalszych sukcesów i wiązania swojej przyszłości z naszą firmą. Wszystkiego dobrego.
Myślę, że gratulacje, wszystkiego dobrego, sukcesów zawodowego.
Dziękuję bardzo. Pana prezesa poproszę o pozostanie na scenie, a jednocześnie zapraszam pana Andrzeja Legerzyńskiego, zastępcę dyrektora Elektrowni Bełchatów, dyrektora technicznego oraz uczniów, którzy otrzymali stypendium od oddziału Elektrownia Bełchatów. A będą to pan Michał Dusza, pan Daniel Prochoń, Kacper Szafrański i pan Paweł Zerka.
Pan Michał. Panie Michale, wszystkiego dobrego. Gratuluję wyników, sukcesów w nauce i życzę kolejnych. Wszystkiego dobrego. Pan Daniel.
Dziękuję.
Panie również gratuluję wyników, dużej motywacji w kontynuacji na drodze edukacyjnej uzyskania dobrego zawodu dla swojej przyszłej rodziny. Wszystkiego dobrego. Pan Kacper. Panie Kacprze, wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za zaangażowanie, współpracę z naszym programu, wyników i sukcesów na kolejnej drodze edukacyjnej i zawodowej. Wszystkiego dobrego.
Również
Pan Paweł. Panie Pawle, gratuluję wyników, życzę sukcesów edukacyjnych i dobrej pracy później. Wszystkiego dobrego. Szanowni Państwo, dwa Bardzo się cieszę, że mogłem, możemy gościć Państwa, to znaczy grono pedagogiczne, Pani Dyrektor, Panie Dyrektorze, rodziców, uczniów, którzy zostali wyróżnieni w naszym stypendium, no i Was, drodzy uczniowie, którzy podjęliście się pracy, wysiłku, która dzisiaj w jakimś sensie została uhonorowana, nagrodzona e, poprzez wręczenie stypendiów przez P G E G S A. Szanowni Państwo, to co powiedział Pan Dyrektor Szydłowski wcześniej, odpowiadamy na wyzwanie Pana Premiera i e, Ministerstwa Edukacji Narodowej w zakresie rozwijania edukacji zawodowej, która dla takich firm jak P G E G ma ogromne znaczenie. Mamy lukę pokoleniową, to znaczy bardzo duża część pracowników, w tym pewnie częściowo osoby z waszych rodzin, może rodzice, może dziadkowie, co roku odchodzą na emerytury, zasłużone, wypracowane. Ale to powoduje, że w naszych kopalniach, elektrowniach powstaje luka kompetencyjna, zawodowa, którą chcemy z waszą pomocą, z pomocą uczniów, rodziców i nauczycieli uzupełniać. I za to bardzo dziękuję. To jest wkład w to, żeby firmy takie jak P G E G mogły też budować swoją przyszłość w oparciu o nie tylko budowane nowe bloki, nowe złoża węgla, ale przede wszystkim kapitał ludzki, który dla P G E G jest najważniejszym kapitałem. Bez waszej wiedzy, doświadczenia, które będziecie budować już w naszej firmie, mam nadzieję i zakładam, e, funkcjonowanie takich firm było bardzo trudne. Nie wystarczy mieć nowe bloki, które budujemy i w Bełchatowie, i w Turowie, i w Opolu. Nie wystarczy mieć urządzenia do wydobywania węgla. Potrzebni nam są mądrzy, wykształceni ludzie, młodzi, z zapałem, z energią pozytywną, którzy z zaangażowaniem będą też realizować swoją pasję zawodową, a zakładam, że praca w takiej firmie daje możliwości realizacji swoich pasji. Chciałbym Was zapewnić o tym, że sposób, w jaki P G E G odnosi się do pracowników, jest motywujący. Zachęca do podnoszenia dalej swoich umiejętności, kwalifikacji, doświadczeń, zdobywania ciekawych doświadczeń, pięcia się w hierarchii organizacyjnej, zdobywania doświadczeń, ale również kolejnych szczebli zawodowych, co jest również powiązane z dobrym, godziwym wynagrodzeniem.
Chciałbym również wyrazić nadzieję, że w kolejnych okresach i latach ilość uczniów, która będzie zaangażowana w nasz program, taki sprofilowany, zawodowy, na potrzeby firmy będzie rosła i że będziecie dobrym przykładem do tego, żeby zachęcać innych kolegów, koleżanki do włączenia się w tą rywalizację, która nie jest nierealna. Średnia jest ambitna, jak powiedział dyrektor, ale jest do spełnienia. Postawa oparta o, o zachowanie, o zaangażowanie, o motywację. Myślę, że jest Wam wpojona w domach rodzinnych i przez, wspierana przez grono nauczycielskie. I to jest podstawa naszej nadziei do budowania też przyszłości firmy P G E G I E K. Zachęcam do wiązania swojej przyszłości z naszą firmą. Tyle w paru słowach ode mnie. Miałem przygotowane przemówienie, ale chciałem kilka zdań od siebie, zachęcając wam, Was do stabilnego postrzegania przyszłości waszej, naszej firmie i dziękując za dotychczasowe zaangażowanie w realizację tego planu edukacyjnego. Dziękuję bardzo.
Więcej radości. Dobra. Co, mamy to? Można mrugać.